Siemanko, witam wszystkich na kanale Przygody Starskiego, a witam Was ze słonecznej i upalnej Chorwacji. Plaża Mala Raducza w mieście Primošten. Zabytkowe miasto Primošten i wizytówka plaża. Dobra, wchodzę do wody z wykrywaczem i zobaczę, czy dzisiaj będę miał jakieś szczęście i uda mi się coś z tego morza wyrwać.
Albo skarby jakieś.
Co mówisz?
Albo jakieś skarby.
Albo jakieś skarby, jak mówi córcia. A więc zapraszam, zaczynamy. No siemanko wszystkim. Trochę się pokąpaliśmy, popływaliśmy. Teraz wszedłem z wykrywaczem do wody i znalazłem monetę, jeśli dobrze widzę, 10 kopiejek. 2007 rocznik. Chyba ukraińskie. Ukraińskie 10 kopiejek. A jeszcze wcześniej znalazłem też krążek strasznie zajechany. Patrzcie, jaki tutaj jest poniszczony, porwany. Aluminiowa moneta. 2003 rok. Jakaś maszyna chyba ją zmiażdżyła. Także na pół godziny chodzenia tylko są takie dwa krążki. Straszna lipa. Jest taki... I teraz taki apel do wszystkich wypoczywających nad Adriatykiem i nie tylko. Nie płaćcie ludzie kartami, tylko płaćcie gotówką, a najlepiej jak tą gotówkę macie w kieszeni, kiedy idziecie się kąpać, popływać w morzu. I biżuterii też nie zdejmujcie. O, ja nie zdejmuję. Też nie zdejmujcie biżuterii, wchodźcie z biżuterią, z monetami do wody. Będę miał co robić przynajmniej. <laughs> Dobra, dość żartów, bo przyjemności czekają. Nudno było na plaży, nic nie znaleźliśmy wykrywaczem w dnie. To trudno. Dobra, wzięliśmy sobie... Dobra, w drugą stronę. Wypożyczyliśmy sobie rower wodny i teraz płyniemy rowerem. Ale buja, o człowieku. Ja to zaraz chyba puszczę pawia jakiegoś.
Głębina parę metrów w dół. Nawet nie chcę wiedzieć, jak tu głęboko jest. Jakiś rekin mnie złapie za nogę, albo meduza mnie poparzy po brzuchu. Ech, daj ta spokój.
Tata albo lipki są
No albo jakieś lipki tutaj są, jak mi córka podpowiada. No i co, fajnie jest?
Tak. Tak.
Ale jak to buja. Mi to już podchodzi do gardła. Skręcaj, skręcaj.
Tata, mogę zjechać, a się trzymać tego?
No co ty? Gdzie na taką głęboką wodę kto cię tam uratuje? Nie wiem. Na plaży tego nie czuć, ale tutaj jak się wypłynie dosłownie kilkadziesiąt metrów od brzegu, to takie fale i wiatr.
Daj, patrz!
Widzę, łódka jest. Łódka Wors.
A jakby się teraz...
Takie fale i wiatr, że człowieku.
A jak zamoczysz się, to tak fajnie jest.
Moje nogi już odmówiły posłuszeństwa.
A czy... O mój Boże, spójrzcie, jakie fale teraz są. Tata, odwróć się! Zobacz tu! O mój Boże, nie da się tego wytrzymać.
Po co komu fale, jak tutaj są?
Kamera, akcja, go. Go, go. Cicho! Nagrywam widoczki! Ale to dziwne, że jeszcze gościu nie masz. <gasps> Tata by mogła teraz zjechać.
To zjeżdżaj.
No nie, bo wy płyniecie do tyłu.
Zjeżdżaj się.
Masz, trzymaj kamerkę.
Zjeżdżaj, mordo. Zjeżdżasz? A nazwa tego roweru wodnego taka jest trochę dwuznaczna, bo tutaj to się nazywa pedalina. Pływamy i pływamy i pływamy i końca nie widać. Chyba gościu coś nie przekalkulował naszego czasu wynajęcia tego rowera wodnego i dał nam gratisowy czas. Tu końca nie widać, ja już mam nogi spuchnięte z bólu, już moje mięśnie się ugotowały. A tu jeszcze dawaj pedały i płyniemy, płyniemy. Skręcaj, tata, skręcaj!
Tata, ty!
Gdzie skręcamy? Dawaj! Dawaj, fajerę, skręcamy.
Tak.
Tata!
Ja już nie mam siły. Ledwo żyję. Chodźcie, już idziemy. Płyniemy do brzegu, już nie mam siły.
No wiesz co?
Ale jak? Tata, szybko! Uważaj, skałę do tyłu!
Zderzymy się z motorówką!
O nie!
Tak, to do tyłu!
O nie! No i wreszcie boss usiadł sobie na górze. A tam moi pomocnicy pedałują.
Aha.
O, i to jest to. Ale buja, ja pitole. To ma być wypoczynek? Jak to szarpie na boki, ja już mam dosyć tego. Słuchajcie, zmagam się tutaj z wysokimi falami. Może na Bałtyku są wyższe. Może dla kogoś to są niskie fale i jest spoko. Jednak dla mnie to jest mocny uciąg i <laughs> przewracają mnie te fale. Tutaj jest woda na tyle słona, że wyporność jest bardzo mocna i te fale mnie przewracają. Albo zalewa mi gębę całą. A teraz po krótkiej walce, bo za trzecim razem udało mi się wyskrobać z dna monetę dosyć starą, 1999, 1 euro. Już łapie zieloną patynę. Świetnie wygląda. Jest takim drzewkiem, nie wiem skąd to jest. No mniejsza o większość. Dosyć stara moneta, 1 euro. Widoki starówki. Ciężka walka jest. Na głębszej wodzie nie dam rady, bo mi zalewa całą buzię i mnie podtapia po prostu. Próbuję dalej. Swoich sił, swojego szczęścia. Upał nie ustępuje. Jedynie co na tej plaży jest odczuwalny taki lekki wiaterek, który jednak no daje lekko ulgi, bo 30 kilka stopni na plusie no jest jednak dokuczliwe.
Ale jakby nie było, lepsze to niż siedzieć w zimnej aurze. Słuchaj ta ludzie, godzinę czasu łaziłem w tej wodzie i normalnie ręce i nogi opadają, albo odpadają nawet. Ale nie jest zimna, tylko z tego, jaka lipa jest tam w ogóle, jeśli chodzi o znajdki. Ta pierwsza moneta, co znalazłem, 1 euro, 1999 rok, z takim drzewkiem. To jest francuska moneta. 1 euro. No i przez godzinę czasu, uwaga, znalazłem jeszcze oprócz tego 1 euro drugie euro. Masakra, masakra. Ludzie nie gubią, płacą wszędzie online, kartami płacą. Nie ma kasy ani biżuterii. Ta moneta jest z Austrii. Wolfgang Amadeusz Mozart, 2009 rok. Fale, które są na tej plaży, tak operują dnem w wodzie, że te kamienie, ten żwir cały czas są obracane, cały czas. I w jednym momencie mam sygnał, za chwilę tego sygnału nie ma. To takie sygnały, duchy się pojawiają co i raz. Albo jest sygnał na śmieć, kopia, a tutaj jakaś moneta wychodzi, albo odwrotnie. A tymczasem ja sobie trochę odpocznę i wciągnę jakąś pizzę. O, i co tu jeszcze jest?
Kalmary.
Ośmielnicę.
Ośmiornica? Nie, to są kalmary.
Kalmary.
Smażone kalmary z frytkami.
Z frytkami.
Nie, z ziemniakami.
O, z ziemniaczkami smażonymi kalmary i pizza taka. Próbuję szukać tutaj między tymi falami dużymi, ale naprawdę jak na Adriatyk to te fale są paskudnie wysokie. Jak wejdę tutaj w to miejsce, gdzie się fale załamują i rozbijają brzeg, to przewracają mnie normalnie. Na brzegu znalazłem teraz 10 eurocentów. Co to jest? Nic. 40 parę groszy. Szukać się nie da. A doszedłem już teraz do tej wyspy. Wyspy Starego Miasta.
Oglądam starówkę z plaży przy zachodzącym słońcu i żegnam się z Primošten. Jutro rano wyjeżdżamy, ale nie wracamy jeszcze do domu. Jedziemy do kolejnej, trzeciej miejscowości. Trzecia na naszej trasie chorwackiej. Trzymajcie się. Na razie, cześć.